No, przychodzili tylko kameduli, potem mężczyźni mieli wstęp, kobiety tylko kilka razy do roku, a jak dziś, jak widać, czasy się zmieniają. Zawdzięczamy to świętemu Franciszkowi i księdzu Bogusiowi Jankowskiemu, który wymyślił ten odpust kilka lat temu i od tej pory przychodzimy w dzień świętego Franciszka, no w niedzielę, blisko tego święta i dziękujemy Panu Bogu za zwierzaki, które, które za pieski, koty, za, za, za rybki, no wszystkie zwierzaki, które dzisiaj nam towarzyszą. Na początku krótki sprawdzian, wiem, że znacie, ale wiadomo, że zwierzęta posługują się różnymi językami. Jak szczekają polskie psy, wszyscy wiemy, ale jak szczekają chińskie psy, czy wiecie? Kto wie? No ja wiem, posięgnąłem do internetu. Wang, wang szczekają. Żydowskie psy, słuchajcie, szczekają haf, haf. Włoskie bał, bał. Japońskie wan, wan. A rosyjskie gaw, gaw. Ciekawe jednak, jak szczekają psy ukraińskie. Nie wiem, czy się domyślacie. Słuchajcie, hał, hał. Dokładnie tak samo jak polskie psy. No właśnie, pieski. No i dzisiaj, i dzisiaj chciałem właśnie ten, ten chór tych piesków, kotków, żeby tu zabrzmiał w naszym kościele, żebyśmy dziękowali Panu Bogu za, za te zwierzaki, które towarzyszą nam w życiu, a szczególnie tu w, las, w Lesie Bielańskim, gdzie dwa osiołki tutaj w stajence Józka Wilkonia mieszkają. Tu często dziki przychodzą, czasami się trafi jakiś, jakiś, nie wiem, jakiś jeż, jakieś inne zwierzaki, które tu z Puszczy Kampinoskiej przybywają. I dlatego dziękujemy Panu Bogu dzisiaj za, za, za ten las, za tę zwierzynę, za, za te rośliny, za wszystko, co nas otacza. No i to jest pierwszy, pierwszy temat. A drugi temat, bo dzisiaj musimy krótko, bo jeszcze jest błogosławieństwo zwierząt, stary zwyczaj chrześcijański w uroczystość świętego Franciszka. Otóż słuchajcie, drugi temat dotyczy Asyżu. No, święty Franciszek z Asyżu i prawie czterdzieści lat temu, w osiemdziesiątym szóstym, papież Jan Paweł drugi zwołał do Asyżu wszystkie religie świata na modlitwę wspólną wszystkich religii. No, to był główny temat, to było pragnienie pokoju. A co zrobił I to jest właściwie, dlaczego o tym mówię, bo to jest bardzo bliski mi temat, który, który bierze swój początek jeszcze z Soboru Watykańskiego, otwarcie ekumenizm, otwarcie na inne, na inne kultury, religie, na inne światy. No ale to, czego dokonał papież Franciszek, to przeczytam z kartki, żebyście potem nie powiedzieli, że to ja wymyśliłem. Dwa tygodnie temu w Singapurze papież Franciszek powiedział: jeśli zaczynasz się kłócić, tu powiedział, moja religia jest ważniejsza od twojej, moja jest prawdziwa, a twoja nie jest prawdziwa, to dokąd to prowadzi? Spytał papież Franciszek. W Singapurze, czyli tam, gdzie większość stanowią buddyści, potem chrześcijanie, potem muzułmanie, no i spora grupa niewierzących. No i odpowiedź brzmiała: do zniszczenia, do zatracenia. Tak to jest, odpowiedział Franciszek. Wszystkie religie są drogami dojścia do Boga. Są, dokonuje porównania, jak różne języki. No przed chwilą <laughs> nawet te psy w różnych językach się wypowiadały, a cóż dopiero różne religie, różne wyrażenia, aby tam dotrzeć. Ale Bóg jest Bogiem dla wszystkich, mówi papież Franciszek. A ponieważ Bóg jest Bogiem dla wszystkich, wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. No chciałbym to mocno podkreślić. Różne są języki, różna jest droga do Pana Boga. No i, ale mój Bóg jest ważniejszy niż twój Bóg. Czy to prawda? Pyta Franciszek papież. Jest tylko jeden Bóg, a my, nasze religie są językami, są ścieżkami prowadzącymi do Boga. Ktoś jest Sikhem, ktoś muzułmaninem, ktoś hinduistą, ktoś chrześcijaninem, ale są to tylko różne ścieżki. Nie będę komentował, tylko odwołam się do tych słów, które wzburzyły tutaj no, wielu ortodoksyjnych chrześcijan, czy tak można. Jestem cały, całym sercem za papieżem, papieżem Franciszkiem, że są różne drogi, ale my musimy dbać o swoją chrześcijańską, katolicką drogę. No to tyle na temat świętego Franciszka i Jana Pawła, który rozpoczął te spotkania w Asyżu międzyreligijne i którego kontynuacją jest, są te słowa sprzed dwóch tygodni z tej najdłuższej pielgrzymki papieża Franciszka. No ale teraz przejdźmy do, do dzisiejszego jubileuszu. Słuchajcie, no mam tu całą kartkę, ale jak ją przeczytam, to, to umrzecie z nudów, więc powiem tylko najważniejsze rzeczy, a jeśli uznacie, że tam czegoś brakuje, to proszę, żebyście mnie uzupełnili. Otóż równo dwadzieścia pięć lat temu, a dokładnie drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, ksiądz prymas Józef Glemp ustanowił tutaj w Lesie Kamedulskim parafię, której patronem jest błogosławiony Edward Detkens. No taki rzeczywiście świątobliwy duszpasterz akademicki i stąd patron naszej parafii, chociaż patronką od początku jest Najświętsza Maryja Panna tutaj tego kościoła, a parafii Detkens. No i słuchajcie, i dzisiaj nie ma dnia, żebym się nie modlił za prymasa Józefa, dlatego że, no tylko tak powiem delikatnie, nie wszyscy w kurii byli zachwyceni, żebym był proboszczem tej parafii, a, a ksiądz prymas się przy tym uparł i uparł się, żeby to była parafia. Nie bardzo rozumiałem, dla mnie, czy to będzie kościół rektorski, czy parafia, oznaczało to samo. Po latach się dopiero przekonałem, że parafia prowadzi księgi i w związku z tym wszystkie dudki, które płyną z chrztów, ślubów, no, zostają w danej parafii, co pozwala utrzymać dany kościół. Więc to niby rzecz błaha, no ale tak, tak o tym chciałem wspomnieć i dziękować Panu Bogu za księdza prymasa Józefa, który powiedział, zostaniesz para- proboszczem tej parafii i ta parafia niech się rozwija na swój sposób. Jak wiecie, nie jesteśmy dużą parafią, mamy tam, nikt dobrze nie wie, sto, dwieście osób, cały teren Lasu Bielańskiego, poza tymi blokami tam w narożniku Podleśnej i Marymonckiej. No ale, ale oczywiście przychodzicie z różnych stron, z różnych zakątków Warszawy i okolic, a często przez internet też łączymy się z, z bardzo odległymi tutaj zakątkami świata i za to Panu Bogu dziękuję. Kto tworzył tę parafię? Słuchajcie, no oczywiście wiele, wiele osób, no między innymi wy, ale słuchajcie, do podstaw tej parafii na początku należy, słuchajcie, moja siostra Hanusia ze swym mężem, Ewa Błaszczyk z fundacją Akogo, całe podziemie to jest dzieło Ewy Błaszczyk, dzielnica Bielany, która budowała podziemie i wszystko wokół nas, aż po dzisiejszego burmistrza i radę, i ksiądz Boguś Jankowski, który prowadzi finanse i w ogóle opiekuje się tą naszą parafią do dziś dnia, a dzisiaj go zastępuje i, i kontynuuje ksiądz Paweł Walkiewicz, który z nami się modli. Chciałem gorąco im wszystkim podziękować. Oczywiście, że ta lista jest dużo, dużo większa, ale te osoby, właściwie bez nich no, tej, tej parafii by nie było.
Równocześnie dwadzieścia pięć lat temu powstał uniwersytet. Ten, ten wysoki ksiądz, ksiądz profesor Krzysztof Barcki, znakomity polski biblista, czasami do nas przychodzi, nasz przyjaciel, jest właśnie profesorem tej uczelni. Ona powstała równo dwadzieścia pięć lat temu, chyba trzy tygodnie wcześniej przed nami. I dlatego chciałem też wspomnieć Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Y, y, Tutaj już <laughs> kończę. Druga rzecz to, to jest Liceum Księdza Archutowskiego, Wydział Teologiczny, Szkołę Organistowską, Akademię Wychowania Fizycznego. No, pewnie o kimś zapomniałem, ale ich wszystkich chciałem, chciałem dzisiaj wspomnieć i dziękować Panu Bogu, ponieważ no, oni stanowią tutaj jakby taki trzon tej naszej parafii. Od początku pomagał w naszej parafii przede wszystkim rektor naszej, naszego seminarium, ksiądz profesor Stanisław Kur. Dzisiaj nie przyszedł, bo już ma dziewięćdziesiąt pięć lat i powiedział, że będzie z daleka się modlił za nas. Stanisław Kur, a drugi z nich to oczywiście ksiądz profesor Janek Sochoń. Ich też dzisiaj chciałem, chciałem wspomnieć, bo oni budowali tę, tę, tę parafię. Potem przyjechali na Bielany Brazylijczycy z Shalom. Ile to było lat? Ze siedem, Janku? Siedem, siedem z hakiem chyba. I od tej pory ewangelizują jako jedyni, chyba jedni z nielicznych mają, mają w Polsce powołania. Więc to jest w ogóle zdumiewające, zachwycające. Potem doszła siostra Miriam, pustelniczka, która tylko w niedzielę może rozmawiać z wami, a tak zachowuje post milczenia. Ma kota, miała przynieść, przyjść z tym kotem, ale powiedziała, że lepiej jak dzisiaj ten krzyż franciszkowy postawi tu na ołtarzu, ponieważ siostra Miriam właściwie żyje modlitwą i malowaniem ikon. Mieszka tutaj w jednym z domków eremów kamedulskich. Kogo jeszcze dzisiaj warto wspomnieć? No oczywiście naszą scholę, która od dwudziestu pięciu lat śpiewa chorał gregoriański. No nie wszyscy to wytrzymują, bo chorał długo brzmi, ale ja, słuchajcie, jestem fanem tego brzmienia. Przedtem prowadził tę, tę scholę Robert Pożarski, już niestety nie ma go wśród nas. No a oczywiście twórca tej scholi Marcin Szczyciński ze swoją załogą. Słyszymy go co, co niedziela.
Wszystkie media, które jakieś kamery, fotki, to oczywiście Ania Kołtunowicz, też jej dzisiaj nie ma z nami, bo, bo wyprowadziła się gdzieś na południe Polski, ale ją czule dzisiaj wspominamy. Jak wiecie, Bielany słyną też z karuzeli. Twórcą tej karuzeli jest Józek Wilkoń. Ma dziewięćdziesiąt sześć lat i do tej pory lata z tą piłą taką łańcuchową i po prostu jak to widzę w wieku prawie stu lat, to po prostu się modlę, żeby kiedyś ta piła nie wyrządziła mu krzywdy. W ten sposób powstała karuzela, a potem, jak pamiętacie, osiołek miał napędzać tę karuzelę, no ale ponieważ baliśmy się, że się wkręci w tę karuzelę, to też Józek powiedział, Józef Wilkoń, że dorobi do tej karuzeli szopkę. I słowa dotrzymał i <laughs> cało, całoroczna szopka i dwa osiołki tutaj witają wszystkich przybywających na Bielany. No, zerkam do mojej karteczki, czy jeszcze kogoś, podpowiedzcie kogo z ważnych osób. Kogo? A je, przecież diakon Jan, jasne, te, Jasinku. Słuchajcie, przed chwilą pytałem diakona Janka, ile on ma lat. Okazało się, że Janku, ile? Dwa tysiące? No, jedenaście lat masz?
W dwa tysiące piętnastym święcenia diakonatu.
No to ile, to ile masz lat, Janku?
A w ogóle życia to tyle samo co ty.
Nie, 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 diakonatu.
Diakonatu dziewięć w tym roku.
Dziewięć lat. Brawo dla Jasia. No i słuchajcie, już na koniec, żeby was nie zanudzać, bo chcemy tutaj tańczyć, śpiewać. Dzisiaj tu zespoły przyjeżdżały, grochówka czeka z kuchni polowej na wszystkich. Chcemy świętować i dziękować Panu Bogu za Bielany. Staszek, dobrze, że przypomniałeś o Janku. Jeszcze ktoś niech przypomni jakieś ważne wydarzenia. Słuchajcie, podziemie kamedulskie. To już zacząłem o tym, że to pani Ewa Błaszczyk i Fundacja Akogo. Ona wszystko to urządziła, wszystkie te meble należą do fundacji, wszystkie te spotkania. Słuchajcie, początek tych spotkań był cudowny. To jest, słuchajcie, Marek Grechuta, pierwszy, jeden z pierwszych koncertów. Marek Grechuta w ogóle nie pamiętał tekstów i, i publiczność, może ktoś był na tym koncercie, podrzucała mu teksty i podśpiewywała. Ze wzruszeniem wspominam, wspominam te, te, te chwile. Setki... A, no właśnie, Ewa, słusznie. Za chwilę do Ewy dojdziemy, ale dokończę jeszcze podziemie. Setki koncertów. Ania e, Dutkiewicz prowadzi od siedemnastu lat cykl jazzowy. Wszyscy jazzmeni polscy od Stańki aż po współczesnych grali już w podziemiu kamedulskim. W piosence literackiej wspomniałem Marka Grechutę, a w tym roku oczywiście byli to i, i Hania Banaszak, Edyta Geppert, Staszek Sojka, no same gwiazdy i to wszystko zawdzięczamy naszej dzielnicy Bielany i jest może z nami nasz burmistrz Grzegorz Pietruczuk i, i wiceburmistrz Władysław Piątkowski i Wydział Kultury i Rada. Gorąco wam dziękujemy. No i, no i słusznie Hanusia, moja siostrzyczka, podpowiada, przecież nie byłoby tej parafii bez, bez Ewy, która się opiekuje, i Ani Koralewskiej. Te dwie, a no właśnie, Krzysiek, no jeszcze, no właśnie, lista jest długa. Te dwie panie opiekują się kościołem, gdyby nie one, to po prostu ten kościół zarósłby pajęczynami i nikt by tu nie przychodził. A na chórze dzisiaj nie ma Krzysia, bo musiał niestety z żoną wyjechać daleko, ale Krzysio jest razem z Robertem Pożarskim i Marcinem Szczycińskim, uważam, absolutna czołówka muzyków liturgicznych Kościoła tutaj warszawskiego, naszej diecezji. Krzysztof Tomaszewski, znakomite, znakomity, znakomity muzyk i trębacz. Brawo! Podpowiedzcie, może jeszcze ważną osobę opuściłem. Kto? Ojej, ministranci, brawo! Tak, no nawet psy szczekają, brawo ministranci. I są, są jeszcze, są jeszcze ministrantki, dzisiaj ich nie ma, bo się okazało, że ministranci są bardziej wytrwali. No to chyba tyle. Za to wszystko dzisiaj chcę. O, jest też, też y, najlepsza kuratorka wystaw i dzisiaj, Aniu, zapraszamy na kolejną wystawę, którą zorganizowałeś. Y, zorganizowałaś. Gorąco ci dziękujemy również. Cały cykl wystaw pod ziemią to była Akademia Sztuk Pięknych, potem Akademia Teatralna. No właściwie długo by, długo by tam wymawiać wszystkie, wszystkie te, te wydarzenia, ich właśnie setki, ale te koncerty i wystawy wspominamy jak najbardziej serdecznie. Dziś Panu Bogu dziękuję za warszawskie Bielany, za każdego z was, za podziemie kamedulskie, za ludzi, którzy tworzą to podziemie, a najbardziej za księdza prymasa Józefa, Za moją siostrzyczkę Hanusię, za Ewę Błaszczyk, za Bogusia Jankowskiego i kontynuatora księdza Pawła i za dzielnicę Warszawa Bielany. Dziękuję Panu Bogu za was i za każdego z was. Niech żyją Bielany. Amen.